Czarnobyl, dostępny w serwisie HBO, ma tylko jeden sezon, 5 odcinków, każdy odcinek trwa coś koło godziny. Czarnobyl to serial opowiadający o wydarzeniach z 1986 roku, kiedy to elektrownia w Czarnobylu doznała awarii. No zresztą nie muszę chyba opowiadać, co się stało w Czarnobylu, jest to historia znana raczej wszystkim ludziom. Ale serial ten opowiada o tym z perspektywy nie takiej globalnej, tylko właśnie ludzi, którzy tam na miejscu byli, którzy działali w tym temacie, czyli naukowcy, strażacy, czy też nawet politycy. Serial idealnie ukazuje to, jak działał Związek Sowiecki, Związek Radziecki w latach 80. Pokazuje te korelacje między władzą a robotnikami, a naukowcami, tym jak czasem trzeba tuszować pewne sprawy. Poza tym nie chcę Wam za dużo spoilerować. Obejrzyjcie sami.